Witam, witam, Łopaben, zapraszam na kanał, zasubskrybujcie tego typu Łopaben, właśnie zapraszam. Jeszcze chcę was zaprosić na nasz serwer na Discordzie. Też wam podeślę linka tego typu. Słuchajcie, i żeby wejść, to musicie wejść, yy, przejść weryfikację i dopiero będziecie mogli tam wejść. To nie taki serwer, który yy, każdy będzie się tam pchał. Musi być zweryfikowana ta osoba. Jak z, z, będzie zweryfikowana ta osoba, wchodzi na nasz serwer. Takie są zasady. Tam jest jeszcze regulamin. Każdy musi się rozpoznać, poznać regulamin. No i wiadomo, trzymacie zasady regulaminu tego serweru naszego na Discordzie. Zaraz wam podeślę linka. Słuchajcie, ale mówię to poważnie. Jak zobaczę coś, że się robi jakiś syf, z automatu będziemy was wyrzucać tego typu. To jest nasz serwer, który ma, ma być fajny do rozmowy, nie jakieś e, przepychanki, jakieś tam różne rzeczy, które e, nie ma sensu. Tylko chodzi o to, że to jest taki temat, który można sobie tam poruszać, tego typu, pogadać, po, pośmieszkować, zaprosić innych ludzi na nasz serwer. Tylko trzymacie się zasad regulaminu, który jest na naszym Discordzie. Tego typu, bo to jest bardzo ważne. Słuchajcie, bo jak ktoś nie będzie się trzymał zasad, z automatu jest wyrzucany i nie ma prze, przebacz. Ta osoba jest wyrzucana z automatu, dlatego informuję was wszystkich, że zapraszam, zaraz wam podeślę linka, tylko tak mówię, bądźcie poważni, bo naprawdę tracicie u nas zaufanie, aż się nie chce robić jakichś filmów, streamy i inne rzeczy, jak wy nas olewacie. Zapraszam też na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu i tłumaczę jeszcze raz, że ten serwer to ma być miłym serwerem, nie wyzywając się pomiędzy sobą, szanować się, wspierać i pomagać sobie. To jest bardzo ważne, bo bez tego no to po prostu będziecie wyrzucani stamtąd, bo chodzi o to, że to ma być fajny serwer, śmieszny, jakieś tam informacje sobie przekazywać tego typu i być wobec nas fair tego typu. O to chodzi, żebyście byli fair wobec nas. Nie tak, że będziecie robić z nas debilów, bo to daleko na tym nie jedziecie. Ja dzisiaj wam tłumaczyłem na filmie na kanale moim, że no po prostu no Uczcie się trochę pokory i szacunku do drugiej osoby, a będzie fajnie. A jak nie nauczycie się, no to, to powiem wam, że kicha. To przemyślcie sobie, zaraz podeślę wam linka do naszego serweru na Discordzie i pamiętajcie, bądźcie poważniejsi od takich ludzi, którzy mm, szukają zadymu, szukają, nie wiem, no, jakiś spinek. Przemyślcie sobie, zapraszam na y, Discord, zaraz podeślę wam linka i trzeba tu myśleć, słuchajcie, tu, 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 główka pracuje całe życie, aż do śmierci, tego typu. Dlatego informuję was, żebyście nie robili jakichś y, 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 aferek z, z czegoś, bo to nie ma sensu. Sami sobie af- aferki robicie, a później dostajecie wy po dupie. Nie ja, tylko wy, no bo wy robicie z tego aferki jakieś byle co, no właśnie. I tracicie to, co tracicie. Taka jest prawda. Przemyślcie sobie, zapodam się wam linka i mówię to poważnie. Ogarnijcie się tego typu, bo daleko nie pojedziecie na tym wózku. Mówię to szczerze, otwarcie. Wiem kiedyś i po sobie. Wiem, że bym nie pojechał daleko na wózku. Zobaczcie, zmieniłem się, zmieniłem się. Jak chce się, chce się zmienić, to się zrobi. Tego typu. Tylko trzeba chcieć i mieć mocną wolę. I zająć się sobą, a ki- nie kimś. Tego typu. To jest proste. Zapraszam na Discord, zaraz wam podeślę linka i przemyślcie sobie to, co ja wam teraz przekazałem, bo naprawdę to wy tracicie, nie ja. Tylko wy. A później was, wy macie pretensje do nas. Miejcie do siebie niektórzy. O! Trzeba tu myśleć całe życie. Tego typu. Łobaben, tego typu. B B N. I pamiętajcie, bądźcie sobą tego typu, bo daleko nie pojedziecie. Jak będziecie cwanikować, robić jakieś siebie błazna, jak się mówi, tego typu. Proste? Proste. Łobaben tego typu.
Just a stranger.